Przed chwilą odjechała nam stąd korweta generacji C4, czerwona. Film może już Państwo widzieliście. Jak to nagrywam, to pewnie jest już wgrał się na kanał. Natomiast dziadek Romek no, dzisiaj ma bardzo pracowity dzień. Postanowił wziąć się za radio Kasprzak o
RM222 czy tam 221.
RM221 albo 2. Tak czy siak jest to egzemplarz z rodzinną historią. Pamiętam jeszcze, jak mój tata na nim nagrywał coś tam na kasetach, jakieś tam pewnie listy przebojów niedźwiedzkich czy kogoś tam. No jak widzicie, swoje już przeżył, najczystszy też nie jest, kompletny też nie jest. Takich detali oczywiście no już tracę nadzieję, że je dostanę, więc pewnie tak zostanie. Ta naklejka z epoki też niech sobie nawet tutaj, niech sobie tutaj zostanie. Dzisiaj do niego zajrzymy, bo radio działa, nawet coś tam łapie, ale wymaga przestrojenia, prawda?
No tak, łapie jakieś stacje, są jakieś lustrzane częstotliwości względem tych, na których w rzeczywistości stacje nadają swoje audycje. No i teraz trzeba doprowadzić się do takiego stanu, żeby mogło odbierać w tak zwanym wyższym UKF-ie, czy w wyższym zakresie UKF, między doprowadzić je.
Doprowadzić je, czy doprowadzić się? Bo jeśli doprowadzić się, to możemy to zrobić tak, lokowaniem produktu.
Lokowanie produktu.
Tutaj piwko od Karola, pozdrawiamy Karol, dzięki.
Po prostu trzeba po prostu zrobić to w ten sposób, żeby odbierało nie zakres 66, powiedzmy 74 MHz, a 87,5 108.
Mhm. Okej. I da się to zrobić według Ciebie dzisiaj tutaj na tym stole dębowym?
Da się.
Takie szybka robota, w sensie to będzie?
Da się. Dzięki Karolowi na pewno da się.
A, no właśnie, tam jeszcze mamy <laughs> do powtórzenia.
No, czerstwy żart, ale tak generalnie to myślę, że damy radę.
Przepraszam Cię, że go tutaj nie umyłem jakoś mocniej.
Zaraz go położymy pod pompą.
<laughs> Dobra, to mu pomoże. I Kasprzak pokazuje nam już teraz, co ma w środku, oprócz pajęczyn.
Oddaję tobie, co ma w sobie.
Mhm. Jak to oceniasz?
Oceniam, że jest <clears throat> no tym pędzelkiem to sobie mogę brwi pomalować.
Że jest brudny. Powodzenia.
Dobrze, dziękuję.
Tydzień.
Więc trzeba to, <clears throat> że tak powiem, oczyścić, opędzelkować na początek, a następnie pozbyć się, myślę tak, ze dwóch kondensatorów,
Opędzelkować, no. Mhm.
które nam tutaj robią złą robotę, odbierając, brużdżą nam, tak?
Brużdżą.
No i popracować nad cewkami, zobaczymy, no i będzie grało.
No to gitarka.
Gitarka.
Widzimy się w kolejnym wejściu.
Tak jest.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Babciu, ktoś tu rzeźbił już w tym radiu?
Co? A to nic mi nie wiadomo o tym.
Aha.
A to może we fabryce jakaś niedbałość się wdarła, czy co?
No, nie sądzę.
107.
Tu proszę Państwa głośniczek Tonsil.
Tak jest.
1,5, dobrze widzę?
Tonsil GD10 na 15, chyba na 9. 1,5 wata, 4 ohmy.
I wiecie, co jest fajne? I ty, dziadek, też zobacz, to jest napisane Made in Poland.
No właśnie, dzisiaj takich rzeczy się już nie spotyka.
No. No właśnie.
No, potrzebny tu jest chyba więcej staranności potrzeba do oczyszczenia.
A teraz pomyślałem, że tobie to by się przydało takie sprężone powietrze, nie?
C307. Mam.
Do oczyszczenia. A, masz. Ale to się kupuje takie jednorazówki, że...
No, kupujesz taki pojemnik aerozolowy i to tak.
Mhm. I tak punktowo fajnie dmucha.
No.
Zarąbiście.
Mam, tylko nie wziąłem ze sobą całego przenośnego warsztatu, że tak powiem. C307, 319.
Wiesz, co jest jeszcze warte podkreślenia, jeśli chodzi o ten model?
No.
Przynajmniej ja to tak odczuwam. On wydaje się bardzo solidnie zbudowany.
No bo jest.
Obudowa wydaje się taka bardzo pewna, twarda.
No. To są bardzo dobre materiały. Zobacz, po tylu latach, no co prawda jest brudny, no ale to jest inna zupełnie kwestia. Natomiast po tylu latach nawet tutaj się nic nie odbarwiło.
Mhm.
Patrząc na kolory obudowy, to zewnętrzne warstwy.
A on raczej lekkiego życia nie miał, szczególnie końcówki swojego życia.
No, stoi jakby nie było pod wiatą na zewnątrz.
A jeszcze teraz stoi na zewnątrz tak naprawdę.
Więc tak jak mówię, on jest wykonany z bardzo dobrych materiałów, trwałych.
A nie z gównolitu.
No tak. Naprawdę, no, magnet.
O, wiesz co? Magnetofon jest, tylko nie działa.
Aha. To zajmę się nim za chwilę. Znaczy zajmę się, nie bardzo mam tutaj jak się zająć, bo
Mhm.
nie wziąłem ze sobą pasków <clears throat> i takich rzeczy, no ale spróbuję przynajmniej go uruchomić.
Ale to byłby czad, jakby to zaczęło działać, no. Bo nawet zacząłem kasety kompletować i...
A, masz kasety jakieś, tak?
Tak, mhm.
Dobrze.
O, ze 20 sztuk, panie kochany.
No kurczę, to można jubel zrobić.
No.
Używam lupy, bo tu jest ciemno.
Tak, tylko pokazuję, jeśli kogoś interesuje w detalach, jak wygląda kurz na...
Mhm. W detalach to jest część magnetofonowa, głowica uniwersalna, głowica kasująca, rolka dociskowa.
Mhm.
Tutaj mamy płytę główną, tutaj mamy płytę z regulacją siły głosu i barwy tonu, potencjometry suwakowe. Taka moda była wtedy.
Mhm.
One są mniej trwałe niż te takie kręcone.
Kręcone.
No ale są. Niebieskie kondensatory z Elwy zapewne. Nie będziemy ich wymieniać, bo tutaj, no chyba że zajdzie taka potrzeba.
Mhm.
Patrząc od tej strony mamy płytę główną, gniazdko sieciowe z wyłącznikiem, czyli po włożeniu tutaj przewodu ta część się nam odchyla i przełącza i odłącza możliwość zasilania z baterii.
Mhm. I okej. Mhm.
Tak?
Taka prosta.
Taka prosta, mechaniczna sytuacja.
Mhm.
No i mechanizm, koło zamachowe, pasek, silnik.
Mhm.
No i tu jest taki mechanizm, który po dojściu taśmy do końca powoduje, że magnetofon się wyłącza
Charakterystyczny dźwięk. Mhm.
z pozycji start. No właśnie sprężyna spadła. Trzeba będzie się tym zająć.
Dobrze.
Jakby ktoś chciał nagrywać sobie audycję z fal długich, średnich, to tu jest taki przełącznik, za pomocą którego można było wyeliminować gwizd, który się pojawiał, dlatego że to częstotliwość prądu podkładu, która, no, takiego prądu podkładu, czyli elementu jakby niezbędnego do tego, żeby dokonać zapisu na taśmie magnetofonowej, interferowała z tymi zakresami fal długich, średnich, długich głównie.
Mhm.
No i pojawiał się gwizd. No ale nikt nigdy z długich nie nagrywał, no ale powiedzmy, że jakby jednak się ktoś taki znalazł i dzisiaj chciał sobie nagrać zakłócenia pochodzące od oświetlenia ulicznego, to ma taką możliwość.
To ma taką możliwość. No to co, w tej sytuacji no, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko... Okazało się, że radio już miało jakąś ingerencję po tym fabrycznym montażu, prawda? Tu ktoś tutaj
Tak.
usunął kondensator. Jak możesz, to rozwiń, proszę, bo ja nie jestem aż tak w temacie.
Znaczy, tutaj była podjęta próba przestrojenia, no więc nie wiem, czemu ona się skończyła, bo wczoraj jak żeśmy słuchali tego radia, no to niezbyt czysto grało, więc teraz muszę je podłączyć i zobaczyć, jaka jest przyczyna tego, że gra tak jak gra.
No, skończyła się nieprzestrojeniem. No. Mhm.
Być może nie jest to kwestia przestrojenia, tylko po prostu awarii.
Radio, proszę Państwa, dostało zasilanie i zobaczymy, co się teraz będzie działo.
Przypomnę, najważniejsze 20:35, sztafeta 4 razy 400 metrów to oczywiście.
Reklama. Teraz w euro. Wielorabaty.
No to wychodzi na to, że radio jest przestrojone. Tylko musiało się o tym dowiedzieć, tak? No jak widzicie, sporo stacji jest znajdywanych.
Im był starszy, tym bardziej takie niepokorne,
Poprosiłem przed chwilą dziadka o ściszenie, ale fajnie się złożyło, bo do takiej naprawy zaśpiewała nam teraz Hanna Banaszak. Z wiadomych przyczyn nie puszczamy tej muzyki. Tutaj mamy jakieś kółko.
Z tej mąki chleba nie będzie. Zobacz, to wszystko kruszeje.
Mhm. No i co się w takiej sytuacji robi?
W takiej sytuacji trzeba to wymienić.
Protokół zniszczenia?
Tak, trzeba taki protokół sporządzić, a następnie wymienić detal.
Mhm. Czyli dupa blada dzisiaj nie będzie.
Nie no, radio gra, natomiast magnetofon, jak widzisz.
No to szkoda, bo ja wiesz co przyniosłem, która chyba powinna być ci znana, bo zdaje się, że jest twoja.
Podejrzewam, że kasetę. Mhm. No.
Pamiętasz jak z Pruszkowa, jak się przenosiliście, to taką dużą torbę dostałem od ciebie.
Mhm. No właśnie.
Jakieś płyty tam były i tak dalej.
No, niestety. Znaczy zobaczymy, no może tam, może zagra, ale generalnie rzecz biorąc te elementy plastikowe jednak skruszały, no, zrobiły się łamliwe pod wpływem zmiennych temperatur słońca lub jego braku,
Mhm. No wieku po prostu, nie?
wieku po prostu.
No. No to na...
Pasek do wymiany.
Okej. Ale to są rzeczy jeszcze do dostania?
No to paski to bez problemu, natomiast te dźwignie trzeba było pewnie, też są do dostania, no ale trzeba je zamówić, no tak.
Bierz rower, dobrze.
Od ręki to nie mam.
Jedziemy z Oliwrem po kubki.
A gdzie?
No, do jej domu.
Dobra, ale zostawicie biznes komu?
Jankowi.
Aha, dobra, dobra. Kaseta Jean-Michel Jarre, proszę Państwa. Fajnie się to w ogóle w ręce trzyma.
No i fajnie się tego słucha. Moim ostatnim magnetofonem kasetowym był Kenwood 9050 chyba taki miał symbol.
No, czekałem aż powiesz 90-210, jak Beverly Hills było.
Nie, z układem Dolby S.
No to już taki był łabędzi śpiew, można powiedzieć, kasety kompaktowej.
Mhm.
No i jak to zwykle u schyłku takiego formatu pojawiły się konstrukcje najbardziej wyrafinowane i najlepsze i najpiękniej grające.
Najlepsze.
No właśnie ten Kenwood takim był.
A jak jesteśmy, dziadek, przy temacie no, tego odejścia kaset, to wiesz co, przypomniało mi się, że Porsche bardzo długo, już po czasie takiego upowszechnienia płyty CD, bardzo długo montowało w swoich autach odbiorniki kasetowe.
Mhm. Mhm. No tak, a wiesz, no to nie jest to jedyny przykład, bo moim zdaniem takim jeszcze, no, czy ciekawszym, w każdym razie z tego samego gatunku przykładem to jest kariera 8-tracka w amerykańskich autach. Nie?
Mhm, no.
Właściwie cały świat używał już kaset kompaktowych, a tam nadal były montowane radia z 8-trackiem.
Ale bardzo gadżeciarsko to wyglądało.
No i to do dziś wygląda. A dzisiaj może nawet bardziej gadżeciarsko niż wtedy.
No. Dziś nawet śmiesznie bym powiedział wygląda, ale no bardzo chciałbym coś takiego mieć.
No tak. Są do kupienia. Kasety są nadal też dostępne.
A jak one są, się tak samo zużywają jak zwykłe magnetofonowe? To jest... Można założyć, że one w końcu przestaną grać?
Znaczy te, które miałem, te takie powiedzmy używane mocno, to były nawet bardziej zużyte niż kaseta kompaktowa.
No. Mhm.
Pewnie wynika to w ogóle z całej konstrukcji czy pomysłu na ten system 8-track. No ale o dziwo, pomimo takiego dosyć zużytego stanu, działały fajnie.
Mhm.
Więc rzecz jest na pewno warta wspomnienia.
Wspomnienia, nie? Co robimy z tym RM221? 1?
222 czy tam 221.
Bardziej warszawska melodia Dudusia.
Nie wiem, zaraz zobaczę,
Choć nie urodził się w Warszawie, jednak całe powojenne życie spędził w Warszawie i Warszawę kochał.
czy to się w ogóle jeszcze da odtwarzać.
To była z Nie lubię poniedziałku i również nawiązywała w jakiś sposób melodii z czterdziestolatka, więc może
Nie. Chyba nie.
No niestety.
Czekaj, zobaczmy.
ta warszawskość melodię Dudusia teraz zabrzmi.
Aha, no tak. Kaseta.
Ja przypomnę.
Nie, no, trzeba po prostu wymienić pasek, wymienić te zębatki, bieżnie, bo to... A, spadła. No tak, spadła. Przepraszam.
Ale muzyczka.
Nie lubię poniedziałku, tak.
Kurka wodna. No.
Widzisz? No nic z tego nie będzie.
Fajny, taki bursztynowy ten kolor. No ale cóż, ale to nie ma sensu tego kleić.
Rozsypało się. Nie, coś. To się nie nadaje do klejenia, bo ono już to jest po prostu w takim stanie, że i tak się rozleci.
Mhm. No cóż.
Więc założę tylko, żeby nie zgubić tej bieżni.
Jean-Michel chyba nie żarł. I nie śpiewa. A nie, działa. No dobra, to co? Na dzisiaj składamy
Tak, na dzisiaj.
radio przestrojone, magnetofon do poprawy, ale Jean-Michel jednak zaśpiewał.
A nawet zagrał.
I nawet zagrał. Tak, on mało śpiewał chyba.
Mało śpiewał. No, jak to zwykle inżynierowie od muzyki, typu tam Tangerine Dream i tak dalej. Jak pamiętasz, nie no, akurat ten ostatni zespół przeze mnie wymieniony nagrał chyba dwie albo trzy płyty również z warstwą wokalną. Inżynierowie z Niemiec to zrobili.
Kiedyś jeden nauczyciel muzyki powiedział mi, że taka muzyka elektroniczna to nie jest muzyka i żeby tego nie słuchać w ogóle.
Aha.
No teraz już by chyba tak nie powiedział.
Czyli on grał na takim instrumencie, który nie był na prąd.
Tak się prezentuje góra jeszcze przed czyszczeniem. Jak widzicie, tutaj sporo różnych żyjątek pewnie jest, malutkich.
Czy ja to w ogóle widzę w ten sposób, że do tego radia trzeba po prostu drugie podejście zrobić i tak bardziej gruntownie je wyczyścić, naprawić magnetofon.
Mhm.
Jak słychać, całkiem sobie nieźle jeszcze radzi.
No. No właśnie, głośnik w ogóle jak ładnie gra. I tak, taki kompletny ma ten dźwięk, nie?
No, wiesz, wbrew pozorom to były naprawdę bardzo, bardzo solidnie zrobione radia.
Niczego mu nie brakuje.
No. Zresztą elektrycznie to tutaj ta część tunera to jest właściwie to samo co RB3200, też taki wynalazek z ZRK.
Mhm.
Ach, kurczę, źle złożyłem. Pewnie.
No dobrze, Kasprzak zmontowany z powrotem, wraca na miejsce swojego letniego spoczynku. I co, zaraz go włączamy, nie?
Pewnie.